Do garażu chcę iść. Tak, <clears throat> fajnie tu się gra, P D.
O. O.
sto trzy, bardzo ładnie mi poszło, sto osiemdziesiąt. <laughs> Zjedziemy na pobocze. Gasimy silnik, ręce na kierownicy trzymamy.
Hmm.
Witam, witam serdecznie, obywatelko. Opuścimy szybko.
Dzień dobry.
Powód zatrzymania znany? Dobra, niestety muszę odpuścić. Nie jeździmy na czerwonym.
Jasne.
cztery osiem osiem zareaguje na mieszkanie.
Pojazd. Dobra, Gustaw, przejmij jeden, weź to utrzymaj, ja sobie jadę, pobiorę jednostkę.
Lecę. Offroad mi. No.
Gdzie, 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 gdzie?
W offroad, w off, w offroad, offroad, offroad przy Las Venturas tutaj. No trudno. Mam go, mam go, mam go, mam go, mam go.
Gdzie, gdzie, gdzie? dwadzieścia.
Eee, El Rancho, zjeżdżamy offroadem na autostradę. Jesteśmy kanały burzowe, kanały burzowe. Podnieś ręce do góry, podnieś ręce do góry, podnieś ręce do góry, wysiądź z rękoma podniesionymi do góry. Podnieś ręce, podnieś ręce. Odwróć się do mnie plecami. Dobra, suspect in custody. Bo zdachował, nie?
No dobra, dziesięć cztery, dobra robota.
Przepraszam pana bardzo serdecznie, pomogę panu wsiąść. Ja zapinam panu pas. Prawa swoje znamy?
Znamy, znamy.
A ten offroad, kurwa.
No te auta ciężkie, ciężkie, proszę pana.
No to zobacz, czym ja cię gonię przecież.
Ale było blisko, przyznajcie.
Nie, bo tam z drugiej strony już był komendant. No to takie można powiedzieć troszeczkę...
W porządku, Gustaw?
Tak, tak, tamtędy się nie da przejechać, myślałem, że przejadę.
Nie farci.
Byś był, byś był wolny, no ale cóż. Mamy cię, kolego. Następnym razem ci się uda.
No ale teraz już będzie krótszy wyrok.
Siedem, czwarty do zakładu szóstego, status szósty.
Dobra, to na razie też zabieram. Z jakiegoś prawa korzystamy?
Nie, nie trzeba.
Nie trzeba. Dobra. Rozkuwam ręce, cały czas trzymamy na ścianie do momentu, dopóki nie opuszczę celi. W innym wypadku potraktuję to jako atak na funkcjonariusza. To jest zrozumiałe?
Zrozumiałe.
Super. Dobra, i teraz I nazwisko pana?
Jimmy Gonzalo.
Dobra. Cztery?
Cztery może być.
To co, to tak będzie finalnie.
No i git.
Dobra, w takim razie podejdź pod ścianę, jak jesteś gotowy. Było włamanie.
Była. Ale bez użycia maczety.
Dziękuję panu bardzo, do widzenia.
Do widzenia.
Aha.
cztery cztery siedem do sto trzynaście.
sto trzynaście skrz...
Możemy najbliższą wolną.
Jasne.
cztery osiem osiem do dziesięć jeden na main dwadzieścia mamy grupę szóstą, uzbrojone osoby, broń palna.
sto osiemnaście plus jeden, siedem, sześć.
Nie widzę zakładników. Jaki, e, jakie eta dojazdu waszego?
E, a gdzie to jest?
Mm, na El Burro tutaj.
To przejdźmy sobie na dwójeczkę z tą G sześć.
To jest ogólnie taki problem, że ten obywatel, który podłożył bombę, jakby uciekł w dół, a zostawił całą grupę szóstą. Ja nie podjeżdżałem, bo nie wiedziałem, ilu ich jest.
To... To poczekaj, no w sensie, no jak nikogo nie będzie przez jakiś czas, no to normalnie polujesz, no jakby...
No tak, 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 tylko mówię, no na razie nie podjeżdżam, czekam, aż wy podjedziecie może.
Dobra, dobra, my już dojeżdżamy.
To może ten sam agencik, co ostatnio kurwa robił Grubsiksa solo.
Weź, weźmiecie go ten, weźmiecie go...
Tym razem wiedział, że...
Przeszukany.
Dobra, to ja wracam main.
Dobra, Aleksander, będę
Możesz gadać do mnie jak chcesz, i tak wszyscy jedziemy na szpital.
I M S poinformowany.
Cieszę się, Lukas.
Yy, dziesięć dziewięć?
Cieszę się.
Pan porucznik powiedział, żeby się nie pytać, to się nie pytam, nie?
Możesz pytać śmiało.
Byłeś na służbie, to schudłeś po prostu, jak przytyłeś na twarzy.
No co ty, jak ja mam pa trzydzieści człowieków noszę hip-hopu na nogę. Chyba tak tłusty, <laughs> tak kurewsko tłusty, że ja pierdolę.
Tatę, no to zajebiście. Nie, na pewno nie.
To zdjęcie?
<laughs> Nie, dzięki.
<laughs> Wiem co mówię, zaufaj mi.
Jest.
Jak tu dojdzie do przestrzelenia opony, to ja może wrócę na jeden, wezmę jakieś wsparcie, co? Z jednego unitu jeszcze.
dziesięć dwa, no.
cztery osiem osiem na jedyneczce. Czy chciałby ktoś nam udzielić wsparcia na Radiu cztery? Mamy posik.
Teraz wsparcia, tylko dojeżdżam z Sandy.
Jasne. Dwóch osób potrzebujesz?
Na czwórkę zapraszam osoby udzielające wsparcia.
Osób.
Dobra.
Zawinął w drugą stronę.
Mam go, mam go, mam go, pięćdziesiątka. Wypadł z auta.
Nieźle, kurwa.
Dobra, teraz na pewno nie ma opony.
Raz, jak widziałem, przebita jedna lewa przednia opona. Obywatel uzbrojony broń klasy pierwszej. Nitek. Dobrze się gra, tylko nie rozumiem niektórych rzeczy. Fajny pościg, to takie strzelanie w opony niepotrzebne. No ale to jak kto tam sobie chce. Ale nie, za nitro nie ma kodu czerwonego.
dwadzieścia?
Aktualnie Lord Rothschild Boulevard i jedziemy w kierunku Mission Row. Little Bighorn Avenue.
sześć Sandy.
Po lewej stronie mamy stary odholownik, ceglak po lewej stronie, Mission Row lewa strona, na przestrzał do autobusiarni prawdopodobnie. Przestrzał, muzeum prawa strona. Dobijamy V-Maxem praktycznie do...
Uwaga pięćdziesiąt, uwaga pięćdziesiąt pojazdu i U-turn.
Oj, dobra, mamy go. Dobra, i jesteśmy na wysokości muzeum. Muzeum lewa strona, lekka pięćdziesiątka, krasze, uważajcie. Po prawej stronie muzeum na prze... Przestrzał mam pięćdziesiąt. Ktoś jeszcze dojeżdża?
jeden sześć.
Dobra, w takim razie górne Power Street.
Kwadraciaka i do Pillbox.
Dobra, U-turn przy pillboxie i znowu do kwadraciaka. Lewa strona kwadraciak, lewa strona już bank Fleka.
Patyki będą prawdopodobnie.
Ręce do góry. Ręce do góry. Łapy kurwa w górę już!
A nie drzyj mordy, kurwa.
Łapy w górę! Łapy kurwa w górę powiedziałem! Na dach pojazdu kładziecie.
Nie drzyj mordy.
Chowaj broń, schowaj broń.
Co mam kurwa położyć na dach pojazdu?
Łapy na dach pojazdu kładziesz swojego. Jeden i drugi.
No masz.
Dobra, podchodzę do zakucia.
Dobra, ubezpieczaj, Rose.
Tak, ubezpieczam, spokojnie.
Lewo, prawo.
To suspect in custody.
Zapraszam. Możecie ich dać do mnie.
Zapraszam tu. No to bierz babeczkę, ja wezmę facet.
<clears throat> Dobra, zapraszam panią.
Ja sprawdzę auto w tym czasie.
Coś niebezpiecznego przy pani znajdę?
<laughs> Jeszcze kurwa raz to?
Eee...
A to teraz się do ciebie nie da odezwać, kurwa, bo cię odpierdala.
I szukam.
Kurwa, to jest smutne.
Ta, no bo potrąciłeś obywatela i nie wstał, to jest twoja wina, kurwa.
Dobra, pomogę ci wsiąść, zapinam ci pas.
Głowa nisko, usadzam cię w pojeździe i zapinam ci pasy.
Bo żyjemy w Los Santos i dobrze wiesz, jak kurwa wszystko działa w tym mieście.
Ja pierdolę, kurwa, chłopie, utkaj ryj, utkaj ryj.
Ta, ale dajesz mu kontrabandę ładunek chyba, z tego co pamiętam.
Status siódmy.
Coś mi mówił ostatnio.
To jak już się chcesz przyjebać, to tak jakbyś do banku, jakby kogoś byś po kogoś po banku złapała i byś mu dawała jeszcze dodatkowo kontrabandę.
Znaczy ja
Czy nie?
No nie wiem, bo ja pani nie słyszę, absolutnie pani nie słyszę, pani musi głośniej mówić.
Ale ja nie umiem głośniej mówić.
Po prostu, po prostu dam to do analizy i tyle.
Dobrze.
<clears throat> Dobra, roz, roz, rozkuwam ręce na ścianę. Dobra. Tak, jest git, no. No. Dobra, zapraszam drugą panią tutaj. Imię i nazwisko?
No, no, uspokojenie.
Musisz głośniej mówić, musisz więcej jeść.
Zdejmuję ci maskę z ryja, rękawiczki, złap.
Zaraz zobaczę. pięć cztery pięć dwa. Lilian Berg?
Tak, dokładnie.
Dobra.
Mm, czekaj.
Tak.
Super.
Nie, nie mam.
Super. Do widzenia.
pięćdziesiąt dwadzieścia sześć R M
No to pod ścianę tylnią w, w celi.
Do widzenia.